Caravaggio był wynalazcą niezwykle przemyślanych fotogramów, świetlistych i otwartych, ale też rozdzierających, przepełnionych dramatyzmem. Gdyby przenieść do filmu jego przedstawienia i porównać je z obrazami innych artystów, wydawałoby się, że sfilmowano prawdziwe postacie, a nie namalowane. Caravaggio dał podstawy, na których wyrosła tradycja nowej plastyczności materii malarskiej, budowanej za pomocą światła. Caravaggio jest zatem nie ostatnim malarzem renesansu, lecz pierwszym nowoczesności. Caravaggio. Swoimi dziełami Caravaggio dokonał rewolucji, co zostało zauważone i docenione przez współczesnych, a potem szybko zapomniane i odsunięte w zakamarki pamięci na długie dziesięciolecia. Dopiero florencki krytyk sztuki Roberto Longhi w połowie dwudziestego wieku przypomniał tę twórczość i podniósł do najwyższej rangi, wskazując na prekursorski charakter i wielkie osiągnięcie artystyczne. Longhi nie godził się z określeniem go jako nocnego strażnika renesansu. Widział w jego twórczości raczej nowy początek malarstwa, do którego Caravaggio przyczynił się bezpośrednim sposobem malowania, pozbawionym stylizacji, niezwykle szybkim, stawaniem wobec prawdy, korzystaniem z porad tylko jednej nauczycielki – natury. Nie szukał formy w pięknych ciałach. Jego największą innowacją było nadanie kształtu cieniom, które modelowały piękne i szpetne ciała, podkreślając ich świetlistą obecność lub spychając je w otchłań ciemności. Caravaggio namalował chłopca ugryzionego przez jaszczurkę, która wyszła spośród kwiatów i owoców. I wydawało się, że z jego ust naprawdę wydobywa się krzyk. Caravaggio wykrzykuje, kto powiedział, że malarz musi podążać za swoją epoką? Jeśli chodzi o mnie, starałem się wyprzedzać swoje czasy. W sztuce nie będzie nigdy innej nauki niż rzeczywistość. Rzeczywistość ludzi i rzeczy, bez podziału na klasy. Gdy malowałem owoce, na każde zdrowe jabłko przypadało jedno robaczywe, na każdy zielony liść jeden suchy i pożółkły. Jak to uczynił Bóg? Czy w Wenecji brakuje adwokatów, nauczycieli, karczmarzy, kupców, krawców, szwaczek, pielgrzymów, żołnierzy i ludu, który ją zamieszkuje? Dlaczego nikt ich nie maluje? Ja malowałem historię dawnych świętych, ale też gości karczm, hazardzistów, cyganki wróżące z ręki, grajków, kwiaty i owoce.
Dla mnie to bez różnicy. W Wenecji nie sposób nie dostrzec skłonności do egzotyki, astrologii, filozofowania, alchemii, a w każdym razie do wszystkiego, co niezwykłe. Caravaggio zaproponował pewne podejście, które spotkało się z aprobatą innych wolnych duchów. Nie zdefiniował sztywnych reguł i tak, jak nie miał nauczycieli, tak też nie miał uczniów. Głównym powodem obsesyjnego zainteresowania Caravaggiem jest jego biografia. W tysiąc sześćset szóstym roku Caravaggio zabił mężczyznę, z którym wdał się w przypadkową bójkę, za co otrzymał wyrok śmierci. Zmusiło go to do opuszczenia Rzymu i szukania schronienia w Neapolu. Po kilku miesiącach spędzonych w Neapolu Caravaggio wyruszył na Maltę, gdzie został nadwornym malarzem zakonu Joannitów. Po kolejnej bójce trafił do więzienia, skąd zdołał uciec na Sycylię, a potem znów do Neapolu. W lipcu tysiąc sześćset dziesiątego roku Caravaggio podjął próbę dotarcia do Rzymu, którą uniemożliwiła mu nagła choroba. Zmarł podczas podróży w toskańskiej miejscowości Porto Ercole. W atrium pałacu Piłata przy żarzącym się ogniu Piotr, wskazany palcem przez służącą, skłamał, mówiąc, że nie zna swego mistrza. Namalował go Monsieur Valentin, a przy stole widać grający w kości zastęp śmiałych żołnierzy. Do współczesnej estetyki i dzisiejszej wrażliwości malarstwo Caravaggia pasuje idealnie. Liczna rzesza naśladowców i epigonów z całego kontynentu powielała jego pomysły i manierę. Nikt jednak nie był w stanie dorównać jego geniuszowi.